Dzień dobry, witam Państwa w programie Raport z wojny. Dzisiaj mamy trzydziestego marca, trzydziesty piąty dzień walk. Zaczynamy od Teatru Południowego. Brak doniesień na temat jakichś szczególnych walk na kierunku pomiędzy Mikołajewem a Chersoniem. Prawdopodobnie Ukraińcy zbierają tutaj siły do ataku na to największe miasto zajęte w tej wojnie przez Rosjan. Brak też informacji o jakichś ciężkich bombardowaniach Mikołajewa. Za to Ukraińcy liczą straty z poprzedniego dnia, kiedy miało miejsce takie ciężkie bombardowanie. No i zginęło w nim co najmniej czternaście osób. Rosjanie nie próbują atakować na kierunku na Krzywy Róg ani Nikopol. Tutaj sytuacja też jest prawdopodobnie bez zmian. Brak także postępów w kierunku Zaporoża i na północ od Mariupola. Sam Mariupol broni się, walki jednak no, nadal są ciężkie, sytuacja ludności jest dość tragiczna. Rosjanie kontynuują próbę rozcięcia tego miasta na trzy części. Najcięższe walki prowadzone są w zakładach Azowstal. No i pojawiły się informacje o dużych stratach, tym razem wśród obrońców. W samym Donbasie za to wojska ukraińskie odpierają yy, cały czas trwające ataki na głównej linii obrony sił ukraińskich. Nie udają się też ataki na południu ani na północy, choć tutaj yy, nadal trwają ciężkie ostrzały yy, Siewierodoniecka, Kremiennej i, i miejscowości w tym rejonie. W Popasnej i Rubiżnym trwają walki uliczne. Także, także tutaj sytuacja jest już bardziej dramatyczna. W rejonie Izium wojska rosyjskie nadal starają się otoczyć to miasto, trwają walki. Trudno tutaj na ten temat coś dokładniejszego w tej chwili powiedzieć. No i trwają też próby marszu w kierunku Słowiańska, czyli dalszego odcinania Donbasu od reszty Ukrainy i zaopatrzenia dla broniących się tutaj sił. Charków nadal jest pod umiarkowanym tylko ostrzałem. Za to Ukraińcom udało się zabezpieczyć całą drogę pomiędzy Charkowem a Czujewem, co konsoliduje tutaj ich obronę, no i zaprzepaszcza te próby obejścia Charkowa od wschodu.
Jeżeli już mówimy o strzałach, to w rejonie Białogrodu doszło tej nocy do wielkiej eksplozji, prawdopodobnie składów amunicji, sił, które oblegają, czy też do niedawna oblegały Charków. Rosjanie twierdzą, że doszło do tego w wyniku wypadku i mówią o czterech rannych, natomiast Ukraińcy przypisują tutaj sobie tą zasługę i jakoby zniszczyli ten skład amunicji przy pomocy pocisku balistycznego Toczka. W rejonie miasta Sumy jest najspokojniej nadal od początku wojny. Rosjanie są tu wypychani, trwa uderzanie na ich linię zaopatrzenia tego natarcia, które kiedyś szło od wschodu na Kijów. Wojsko daje pomoc lokalnej ludności, trwa zbieranie przydatnych zdobyczy wojennych, takich jak czołgi czy bojowe wozy piechoty. Wydaje się, że tutaj walki zamarły, przez co de facto następuje podział pomiędzy walkami na południowym wschodzie Ukrainy a północy. No i na tym teatrze północnym Rosjanie nadal wydają się wycofywać. Oczywiście nie jest to takie wycofywanie się pokojowe. Oni niszczą ze sobą infrastrukturę, są cały czas naciskani przez Ukraińców, ponoszą kolejne straty obydwie strony, chociaż zapewne bardziej ci wycofujący się niż ci ich ścigający. Czernichów był dzisiaj znów pod ciężkim ostrzałem, podobnie yy, Niżne. Kijów od wschodu nie był atakowany, natomiast od kierunku zachodniego yy, wojska rosyjskie wycofują się. Nie wiadomo, na ile jest to wycofanie się całkowite, na ile tylko lizanie ran i jakaś forma przegrupowania. Wojska ukraińskie w walkach zdołały uwolnić część autostrady biegnącej między Kijowem a Żytomierzem. Linią rozgraniczenia między wojskami rosyjskimi a ukraińskimi jest ta resztka tej drogi trzymanej przez Rosjan obecnie, a także linia miejscowości podmiejskich i, i, i pól i lasów przebiegająca przez Buczę, Hostomel i Irpień, a także Irpiń i Worcel. Linią rozgraniczenia jest w dużej mierze rzeka Irpiń. Rosjanie prowadzą nadal ataki rakietowe, między innymi pod Browarami. Rosjanie twierdzą, że zniszczyli magazyny zaopatrzenia armii ukraińskiej. Atakowane było także lotnisko w Starokonstantynowie.
Na tą chwilę Rosja twierdzi, że daje sobie spokój z częścią Ukrainy, w której leży Kijów i Czernichów, że nigdy nie chciała zajmować tych terenów, natomiast będzie kontynuowała walkę do, cytuję, pełnego wyzwolenia Donbasu. Wygląda na to, że Rosjanie przechodzą coraz bardziej do planu minimum swojej operacji. To znaczy na samym początku, o czym mówiłem już ponad tydzień temu, odpuścili sobie najprawdopodobniej Odessę. W tej chwili odpuszczają sobie Kijów i Czernichów, a także Sumy. W Charkowie też wydaje się, że przynajmniej na razie nie mają żadnych widoków na odniesienie sukcesu. Natomiast sytuacja sił ukraińskich bardzo dobrze broniących się w Donbasie no, nie jest ciekawa. Grozi tutaj Ukraińcom odcięcie zarówno od północy, jak i od południa nadal, szczególnie jeżeli Rosjanie wszystkie dodatkowe siły będą przerzucali tutaj, a nie, a nie na wszystkie te fronty, ponieważ otwierając tyle frontów na samym początku wojny po prostu najprawdopodobniej przeliczyli się. Sytuację obrońców Donbasu, no i Mariupola, którzy są no, w dramatycznej sytuacji w tej chwili, może uratować jakaś niespodziewana akcja armii ukraińskiej. Pytanie, na ile ona ma siły na coś takiego. Wiele może odpowiedzi przynieść atak na Chersoń i to, czy on się powiedzie i czy jakieś kontruderzenie z tego kierunku odcinające Krym mogłoby wyjść. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.